Kochani, teraz nowość. Dla mnie, nie ukrywam, też jest to nowa piosenka. Mało jej znalazłem opracowań. Mam nadzieję, że dobrze to śpiewam. Ksiądz Krzysztof na pewno obejrzy, oceni i albo dopuści, albo nie dopuści do śpiewania tej piosenki w niedzielę. Zobaczymy, jak nam to pójdzie na próbie. Jest to piosenka Dzięki Jezu. Śpiewamy tylko dwie zwrotki ze względu na okres, w którym się znajdujemy. No, w Wielkim Poście liturgicznie nie śpiewamy jeszcze o zmartwychwstaniu. Tam kolejne dwie zwrotki do tego nawiązują, także zaśpiewamy zwrotkę pierwszą i drugą. Posłuchajcie, jak wydaje mi się, że powinna brzmieć, brzmieć ta piosenka, a wydaje mi się, ponieważ jej wcześniej nie znałem. Dzięki Jezu, dzięki Jezu, dzięki Ci, że kochasz mnie. Dzięki Jezu, dzięki Jezu, dzięki Ci, o dzięki Ci, że kochasz mnie. Tam na Golgocie umarłeś za mnie, dzięki Ci, że kochasz mnie. Tam na Golgocie umarłeś za mnie, dzięki Ci, o dzięki Ci, że kochasz mnie. I jeszcze raz. Dzięki Jezu, dzięki Jezu, dzięki Ci, że kochasz mnie. Dzięki Jezu, dzięki Jezu, dzięki Ci, o dzięki Ci, że kochasz mnie. Tam na Golgocie umarłeś za mnie, dzięki Ci, że kochasz mnie. Tam na Golgocie umarłeś za mnie, o dzięki Ci, dzięki Ci, że kochasz mnie.